Nazywam się Barbara Kowalska i mam 56 lat. Mieszkam w Gdańsku, w tym samym mieszkaniu, które przez 28 lat dzieliłam z moim mężem Janem. Od 3 lat mieszkam tu sama, ale nigdy nie czuję się samotna. Wszędzie są wspomnienia o nim. Jego ulubiony fotel przy oknie, książki, które czytał, zdjęcia z naszych wakacji. Ale najważniejszą pamiątką był pierścionek z brylantem, który nosił na palcu od dnia naszego ślubu. Jan był mechanikiem samochodowym. Nie zarabialiśmy dużo, ale byliśmy szczęśliwi. Pamiętam dzień, gdy się oświadczył. Było to 29 lat temu w Parku Oliwskim. Drżały mu ręce, gdy wyciągnął małe pudełeczko. Barbarko, to nie jest wielki diament, ale oszczędzałem na niego cały rok. Chcę, żebyś wiedziała, że jesteś dla mnie najcenniejsza na świecie. Ten pierścionek nie był duży, zaledwie pół karata, ale był idealny. Jan wybrał go osobiście, spędził miesiące w różnych jubilerach, szukając tego właściwego. Kosztował go fortunę jak na nasze możliwości, 3 całe pensje, ale mówił, że jego żona zasługuje na najlepsze. Przez 28 lat małżeństwa ten pierścionek był symbolem naszej miłości. Nosiłam go każdego dnia, do pracy, na spacery, podczas sprzątania domu. Jan często żartował, że nawet śpi w nim. Ten pierścionek to dowód, że ktoś cię kocha bardziej niż życie, mawiał. Gdy Jan zmarł 3 lata temu na zawał serca, ten pierścionek stał się moją najcenniejszą pamiątką. W najtrudniejszych chwilach dotykałam go i czułam, jakby Jan był nadal ze mną. To był jedyny fizyczny dowód naszej miłości, który mi pozostał. Nigdy nie przypuszczałam, że pewnego dnia moja własna córka ukradnie mi ten pierścionek i sprzeda go, żeby sfinansować swój wymarzony ślub. To historia o zdradzie, która zniszczyła naszą rodzinę i pokazała mi, jak mało znałam własne dziecko. Jeśli chcesz poznać pełną historię mojej rodziny i dowiedzieć się, jak poradziłam sobie z tą zdradą, koniecznie zostaw subskrypcję tego kanału i napisz w komentarzu, czy córka miała prawo to zrobić. Twoje wsparcie pomoże opowiadać więcej takich poruszających historii rodzinnych.
Dla większości ludzi pierścionek to po prostu biżuteria. Dla mnie był całym światem. Przez 31 lat, 28 lat małżeństwa i 3 lata wdowiejstwa, ten diament był częścią mnie. Pamiętam każdy szczegół z dnia, gdy Jan mi go założył. Było to 20 maja 1995 roku w kościele Świętego Mikołaja w Gdańsku. Jan był tak zdenerwowany, że o mało nie opuścił obrączek. Ale gdy zakładał mi pierścionek zaręczynowy na palec, jego ręce były już spokojne. Spojrzał mi w oczy i powiedział: teraz już na zawsze będziesz moja.
Ten pierścionek przeżył z nami wszystko. Był ze mną podczas porodu naszej córki, Moniki. Jan trzymał moją rękę, a pierścionek błyszczał w świetle szpitalnej lampy. Nasze dziecko będzie miało najlepszych rodziców na świecie, szeptał mi do ucha. Był ze mną podczas trudnych chwil, gdy Jan stracił pracę i przez 6 miesięcy szukał nowej. Były dni, gdy jedliśmy tylko chleb z masłem, ale Jan nigdy nie pozwolił mi sprzedać pierścionka. To nie jest zwykły diament, Basiu. To nasz związek zamknięty w kamieniu. Nigdy go nie sprzedamy. Pierścionek był świadkiem naszych kłótni i pojednań, świąt Bożego Narodzenia, urodzin córki, jej pierwszego dnia w szkole. Gdy Monika była mała, uwielbiała się nim bawić. Mamo, kiedy będę dorosła? Będę miała taki sam? Pytała. Jeszcze piękniejszy, odpowiadałam. Po śmierci Jana ten pierścionek stał się moim jedynym pocieszeniem. W najtrudniejsze wieczory, gdy samotność była nie do zniesienia, obracałam go na palcu i wspominałam najpiękniejsze chwile z mężem. To była moja terapia, mój sposób na przetrwanie żalu. Czasami, gdy się modliłam, trzymałam pierścionek w dłoniach i czułam, jakby Jan słuchał moich próśb. Wierzyłam, że gdzieś tam w niebie on też nosi swoją obrączkę i czeka na mnie. Nigdy nie przyszło mi do głowy, że mogłabym go stracić, a już na pewno nie sądziłam, że zabierze mi go własna córka.
Monika od dzieciństwa była romantyczką. Już w wieku 7 lat planowała swój ślub, rysując suknie ślubne i wyobrażając sobie uroczystość jak z bajki. Gdy miała 12 lat, prosiła mnie, żebym jej opowiadała o naszym ślubie z tatą, ale zawsze kończyła: mój będzie jeszcze piękniejszy. Nie przejmowałam się tym, myślałam, że to naturalne. Każda dziewczyna marzy o swoim wielkim dniu. Jan często żartował. Musieliśmy zrobić drugi kredyt na jej ślub, zanim jeszcze znajdzie narzeczonego. Monika pracowała jako nauczycielka w przedszkolu. Zarabiała niewiele, około 3000 złotych miesięcznie. Mieszkała z nami do 26 lat, oszczędzając na własne mieszkanie. Gdy w końcu się wyprowadziła, myślałam, że stała się bardziej dojrzała i odpowiedzialna. Rok temu poznała Tomasza, miłego chłopaka, który pracuje jako informatyk. Poznali się przez aplikację randkową, a już po 3 miesiącach Tomasz się oświadczył. Byłam szczęśliwa, że córka znalazła miłość, choć martwił mnie ten pośpiech. Gdy Monika zaczęła planować ślub, jej marzenia stały się obsesją. Chciała wszystko: suknia za 5000 złotych, sala weselna dla 150 osób, orkiestra, profesjonalny fotograf, kwiaty sprowadzone specjalnie z Holandii. Szacowała koszty na 80 tysięcy złotych. Basiu, to będzie najpiękniejszy dzień w moim życiu. Nie mogę iść na kompromisy, mówiła, gdy próbowałam ją przekonać, żeby wybrała coś skromniejszego. Tomasz też wydawał się zaniepokojony kosztami, ale Monika twierdziła, że znajdzie sposób.
Oferowałam jej pomoc finansową. Jako emerytka otrzymuję skromną emeryturę, ale miałam trochę oszczędności, około 10 tysięcy złotych. To za mało, mamo, potrzebuję prawdziwych pieniędzy, odpowiedziała. Nie rozumiałam, skąd weźmie te prawdziwe pieniądze. Tomasz zarabiał przyzwoicie, ale oni razem mieli może 20 tysięcy oszczędności. Monika mówiła, że weźmie kredyt, ale żaden bank nie dałby jej takiej kwoty przy jej zarobkach. Zaczęłam się martwić, że córka żyje w oderwaniu od rzeczywistości. Próbowałam jej tłumaczyć, że ślub to tylko jeden dzień, a małżeństwo to całe życie, że Jan i ja mieliśmy skromny ślub, ale byliśmy szczęśliwi przez prawie 30 lat. Mamo, ty nie rozumiesz, czasy się zmieniły. Teraz wszystkie moje koleżanki mają bajkowe śluby. Nie mogę być gorsza od nich, odpowiadała. Nie wiedziałam wtedy, że Monika już opracowała plan, jak zdobyć te pieniądze. Plan, który zniszczy naszą rodzinę na zawsze. Wszystko zaczęło się w poniedziałkowy poranek, 7 października. Jak co rano obudziłam się o 7:00, wzięłam prysznic i sięgnęłam po pierścionek, który zawsze zostawiałam na nocnej szafce przed pójściem spać. Pudełeczko było puste. Najpierw nie zapanikowałam. Myślałam, że może go gdzie indziej położyłam. Przeszukałam całą sypialnię, potem łazienkę, kuchnię, salon. Nic. Pierścionek jakby się zapadł pod ziemię. Przez cały dzień szukałam go w każdym możliwym miejscu. Sprawdziłam wszystkie szuflady, przejrzałam ubrania, zajrzałam pod meble. Myślałam, że może spadł mi gdzieś podczas sprzątania, ale nigdy wcześniej mi nie spadał. Był idealnie dopasowany do palca. Przez następne dni byłam w rozpaczy. Nie mogłam jeść, nie mogłam spać. Ten pierścionek był wszystkim, co mi zostało po Janie. Bez niego czułam się, jak gdybym go traciła po raz drugi. W piątek postanowiłam jeszcze raz przeszukać mieszkanie. Może przegapiłam jakieś miejsce. Sprawdzałam każdą szczelinę, każdy kąt. To wtedy zauważyłam, że drzwi do mojej sypialni mają nieznaczne rysy koło zamka. Jakby ktoś próbował je otworzyć. Przypomniałam sobie, że w środę Monika przychodziła do mnie w odwiedziny. Mówiła, że chce pożyczyć jakieś zdjęcia z naszego ślubu do planowania swojego. Zostałam w kuchni, przygotowując herbatę, a ona poszła do mojego pokoju poszukać albumów. Ale to były tylko podejrzenia. Nie mogłam uwierzyć, że własna córka mogłaby mnie okraść. To moje dziecko, które karmiłam piersią, któremu czytałam bajki na dobranoc, za które oddałabym życie. Prawda wyszła na jaw w niedzielę. Zadzwoniłam do Moniki, żeby zapytać, czy może nie widziała gdzieś mojego pierścionka. Mówiła przez telefon, ale słyszałam w tle jakieś głosy. Mamo, nie mogę teraz rozmawiać, mam tu organizatora wesela, powiedziała. Miałam odłożyć słuchawkę, ale coś mnie powstrzymało. Słyszałam fragmenty rozmowy. Tak, mam dodatkowe pieniądze.
Sprzedałam rodzinny klejnot. 15 tysięcy powinno wystarczyć na dodatkowe dekoracje. Świat zawrócił mi się w głowie. Rodzinny klejnot. 15 tysięcy złotych. To był mój pierścionek. Moja własna córka go ukradła i sprzedała. Przez kilka minut nie mogłam się ruszyć. Siedziałam z telefonem w ręku i płakałam. To nie była tylko kradzież. To była zdrada najgorszego rodzaju. Zdrada dziecka wobec rodzica, który poświęcił mu całe życie.
Tego samego dnia pojechałam do Moniki. Nie zadzwoniłam wcześniej, nie umówiłam się, po prostu pojechałam. Musiałam spojrzeć jej w oczy i usłyszeć prawdę. Otworzyła mi zaskoczona. Mamo, co ty tu robisz? Nie mówiłaś, że przyjedziesz? Wiem, co zrobiłaś z moim pierścionkiem, powiedziałam bez wstępu. Przez kilka sekund patrzyła na mnie w milczeniu. Potem jej twarz się zmieniła. Zamiast wstydu czy skruchy zobaczyłam irytację. Ach, o to chodzi? Myślałam, że już zauważyłaś, powiedziała, jakby mówiła o pogodzie. Myślałaś, że już zauważyłam? Moniko, ukradłaś mi najcenniejszą pamiątkę po ojcu. Nie ukradłam, tylko pożyczyłam, to znaczy wykorzystałam. Mamo, ten pierścionek i tak tylko leżał w pudełku. Tata by chciał, żebym była szczęśliwa na swoim ślubie. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Jak śmiesz mówić, czego chciałby twój ojciec? Ten pierścionek był symbolem naszej miłości. To była jedyna pamiątka, która mi po nim została. Mamo, nie dramatyzuj, to tylko kawałek metalu z kamieniem. Tata nie żyje już 3 lata, ten pierścionek nie przywróci go do życia, a ja potrzebuję tych pieniędzy na mój ślub. Tylko kawałek metalu? Powtórzyłam szeptem. Moniko, twój ojciec oszczędzał na ten pierścionek cały rok. Pracował w nadgodzinach, rezygnował z obiadów, żeby kupić mi ten diament. To nie był tylko kawałek metalu, to była nasza historia miłosna. Mamo, przestań być sentymentalna. Czasy się zmieniły. Teraz liczy się to, co tu i teraz, a ja tu i teraz wychodzę za mąż i potrzebuję pieniędzy. Za ile go sprzedałaś? Zapytałam. Za 15 tysięcy. Lombard dał mi uczciwą cenę. Lombard? Zaniosłaś pierścionek mojego męża do lombardu jak jakiś złom? Mamo, nie rób ze mnie potwora. Jestem twoją córką, wszystko, co masz, i tak kiedyś będzie moje. Po prostu wzięłam to trochę wcześniej.
Te słowa uderzyły mnie jak policzek. Wszystko, co mam, będzie twoje? Moniko, ja jeszcze żyję! I ten pierścionek miał zostać ze mną do końca życia. No dobrze, mamo, jeśli tak bardzo ci na nim zależało, to po ślubie może znajdę pieniądze i go odkupię. Odkupisz? Z lombardu? Myślisz, że to sklep, gdzie można zwrócić towary? Nie wiem, zobaczę. Na razie mam ważniejsze sprawy na głowie. Mój ślub jest za 3 miesiące. Wyszłam od niej tego dnia z poczuciem, że straciłam córkę. Nie tylko pierścionek, córkę. Dziewczyna, która stała przede mną, była obcą osobą. Egoistyczną, bezemocjonalną, niezdolną do empatii.
Następnego dnia pojechałam do lombardu, który Monika wskazała w rozmowie telefonicznej. Było to małe, ciemne miejsce w centrum Gdańska. Pan za ladą, gruby mężczyzna po 50, przyjrzał mi się podejrzliwie. Dzień dobry. Chciałabym zapytać o pierścionek, który sprzedała pani moja córka w zeszłym tygodniu. Pierścionek z brylantem. A, ten ładny diament. Tak, pamiętam tę panią. A pani to kto? Jestem matką tej pani i właścicielką tego pierścionka. Córka wzięła go bez mojej wiedzy. Mężczyzna spojrzał na mnie współczująco. Rozumiem panią, ale już go nie mam. Sprzedałem go dalej 2 dni temu. Ładny kamień. Szybko poszedł. Za ile pani go sprzedała? Zapytałam z nadzieją, że może będę mogła go odkupić. Pani córka dostała 15 tysięcy, ale sprzedałam go za 28. To był naprawdę dobry diament, wart może i więcej. 28 tysięcy złotych. Nie miałam takich pieniędzy. Całe moje oszczędności to było 10 tysięcy, a emerytura ledwo wystarczała na podstawowe wydatki. Czy mogłaby mi pani podać kontakt do osoby, która go kupiła? Może zgodziłaby się sprzedać? Przykro mi, ale to poufne informacje, nie mogę ich ujawnić. Wróciłam do domu zdruzgotana. Pierścionek był bezpowrotnie stracony. Nawet gdybym miała pieniądze, nie wiedziałam, jak go znaleźć. Przez następne tygodnie próbowałam różnych sposobów. Dzwoniłam do innych lombardów, sprawdzałam ogłoszenia w internecie, pytałam znajomych jubilerów. Wszystko na nic.
Monika dzwoniła do mnie kilka razy, ale nie odbierałam. Nie mogłam z nią rozmawiać. Za każdym razem, gdy słyszałam jej głos, widziałam przed oczami ten pusty pierścionek na nocnej szafce. Po miesiącu przyszła do mnie osobiście. Mamo, nie możesz się na mnie gniewać do końca życia. Jestem twoją jedyną córką. Moja córka umarła w dniu, w którym sprzedała pierścionek ojca, odpowiedziałam. Mamo, przesadzasz, to tylko pierścionek. Wyjdź z mojego domu, powiedziałam, i nie wracaj, dopóki nie odzyskasz tego, co mi ukradłaś. To były ostatnie słowa, które do niej powiedziałam przed jej ślubem.
20 stycznia Monika wzięła ślub. Bez mnie. Zaproszenie dostałam pocztą, ale wrzuciłam je do kosza, nie otwierając. Nie mogłam uczestniczyć w uroczystości sfinansowanej z kradzieży pierścionka mojego męża. Tego dnia zostałam w domu, patrząc na stare zdjęcia z naszego ślubu z Janem. Na jednym z nich Jan zakłada mi pierścionek. Oboje się uśmiechamy, jesteśmy szczęśliwi. Nigdy nie myślałam, że 30 lat później ten sam pierścionek zniszczy naszą rodzinę. Wieczorem zadzwoniła do mnie moja siostra, Teresa. Była na ślubie jako ciocia panny młodej. Basiu, jak mogłaś nie przyjść na ślub własnej córki? To okropne. A czy okropne było to, że ukradła mi pierścionek Jana? Odpowiedziałam. To tylko pierścionek, Basiu, a to twoja jedyna córka. Tylko pierścionek. Wszyscy tak mówili. Nikt nie rozumiał, że to nie był tylko pierścionek. To była moja historia, moja miłość, moja pamięć o mężu. Teresa opowiedziała mi o ślubie. Podobno był przepiękny, dokładnie taki, jaki Monika planowała. Sala weselna pełna białych róż, orkiestra, suknia jak z bajki. 80 tysięcy złotych dobrze wydanych. Ale Monika cały czas płakała, dodała Teresa. Pytała gości, czy ktoś nie wie, dlaczego nie przyszłaś. Wszyscy myśleli, że jesteś chora. Jestem chora, odpowiedziałam. Chora z żalu. Tomasz też był smutny. Mówił, że to nie tak miało wyglądać, że marzył o tym, żeby jego teściowa go polubiła. Było mi szkoda Tomasza. To miły chłopak, który nie wiedział o kradzieży pierścionka. Monika powiedziała mu, że dostała pieniądze od cioci z Ameryki. Miesiąc po ślubie dostałam zdjęcia pocztą. Monika wyglądała pięknie w swojej sukni za 5000 złotych.
Ale jej oczy były smutne. Na żadnym zdjęciu nie uśmiechała się szczerze. Jednym ze zdjęć była fotografia jej dłoni z obrączką. Patrzyłam na tę rękę i myślałam, że jeszcze niedawno ta sama ręka sięgała po mój pierścionek, żeby go ukraść.
Rok po ślubie, w styczniu, Monika przyszła do mnie z półroczną córeczką Zosią. Nie dzwoniła wcześniej, po prostu stanęła pod drzwiami z dzieckiem na rękach. Mamo, to twoja wnuczka, powiedziała, gdy otworzyłam drzwi. Zosia była piękna, miała oczy Jana, mojego męża. Gdy na mnie spojrzała, poczułam, jak moje serce się rozpływa. To było moje wnucze, część mojej rodziny. Możemy wejść? Zapytała Monika. Wpuściłam je, choć nadal byłam na córkę zła. Ale nie mogłam odtrącić niewinnego dziecka. Mamo, musimy porozmawiać, powiedziała Monika, gdy usiadłyśmy w salonie. Wiem, że źle postąpiłam. Wiem, że nie powinnam była brać twojego pierścionka. Kraść, poprawiłam ją. Nie brać, tylko kraść. Dobrze, kraść. Przepraszam. Byłam zdesperowana, chciałam mieć piękny ślub i nie myślałam o twoich uczuciach. A teraz myślisz? Monika zaczęła płakać. Teraz myślę każdego dnia. Moje małżeństwo się rozpada, mamo. Tomasz chce się rozwieść. Dlaczego? Bo dowiedział się prawdy o pierścionku. Jego matka coś mu powiedziała. Sprawdził w internecie cenę takich diamentów i zrozumiał, że skłamałam. Jest wściekły, że zbudowałam nasze małżeństwo na kłamstwie. Słusznie jest wściekły. Mamo, błagam cię, pomóż mi. Próbowałam odzyskać pierścionek, ale już go nie ma. Lombard sprzedał go dalej, a kupiec nie chce go oddać. Sprawdzałam u jubilerów. Podobny kosztowałby teraz 40 tysięcy. Nie mam takich pieniędzy. Patrzyłam na płaczącą córkę z wnuczką na kolanach i czułam się rozdarta. Nadal byłam wściekła za zdradę, ale to nadal było moje dziecko. Moniko, to nie chodzi już o pierścionek. To chodzi o to, że złamałaś mi serce, że ukradłaś jedyną pamiątkę po ojcu, że nie miałaś żadnych wyrzutów sumienia. Mam wyrzuty sumienia, mam je każdego dnia. Wstaję rano i myślę o tym, co ci zrobiłam. Patrzę na Zosię i boję się, że kiedyś ona też mnie znienawidzi za coś, co zrobię. Nie znienawidzę cię, Moniko, ale nie mogę zapomnieć. Nie proszę, żebyś zapomniała. Proszę, żebyś mi wybaczyła.
Zosia zaczęła płakać i Monika wzięła ją na ręce. Patrzyłam na moją córkę z wnuczką i widziałam w nich siebie z Moniką sprzed lat. Czy naprawdę chcę, żeby moja wnuczka dorosła bez babci?
Dzisiaj, 2 lata po tamtych wydarzeniach, nasze relacje z Moniką powoli się odbudowują. Nie jest jak dawniej. Nigdy już nie będzie. Zaufanie, które zostało złamane, trudno odzyskać, ale próbuję. Monika rozwodzi się z Tomaszem, mieszka teraz ze mną i z Zosią. Pomaga mi w domu, opiekuje się mną, gdy jestem chora. Próbuję odkupić swoje winy codziennymi gestami. Nadal tęsknię za pierścionikiem Jana. Czasami w nocy sięgam po niego na nocnej szafce i przypominam sobie, że go nie ma. To ból, który nigdy nie przejdzie całkowicie. Ale nauczyłam się też ważnej rzeczy. Pamiątki są ważne, ale żywi ludzie są ważniejsi. Pierścionek był symbolem mojej miłości do Jana, ale prawdziwa miłość jest w sercu, nie w diamencie. Zosia ma teraz 1,5 roku i jest moją ogromną radością. Gdy się do mnie uśmiecha, widzę w niej Jana. Te same oczy, ten sam uśmiech. Może to jest prawdziwy spadek po moim mężu. Nie diament, ale wnuczka, która nosi w sobie jego geny i jego dobre serce. Monika zmieniła się. Jest bardziej dojrzała, bardziej odpowiedzialna. Macierzyństwo i rozpad małżeństwa nauczyły ją pokory. Już nie marzy o bajkowych sukniach i drogich uroczystościach. Marzy o tym, żeby być dobrą matką i córką. Czasami myślę, że gdyby Jan żył, nigdy by do tego nie doszło. On umiał rozmawiać z Moniką, umiał ją uspokoić, gdy była zbyt impulsywna. Może gdybym była lepszą matką, nauczyłabym ją szacunku do rodzinnych pamiątek. Ale nie można cofnąć czasu. Można tylko patrzeć w przyszłość i starać się być lepszym człowiekiem.
Ta historia pokazuje, jak materialne rzeczy mogą mieć ogromną wartość emocjonalną i jak ważne jest szanowanie pamięci bliskich. Ale pokazuje też, że miłość rodzinna jest silniejsza niż żal i złość. Czy postąpiłam słusznie? Wybaczyłam córce? Czy może powinnam była być bardziej stanowcza? Napisz w komentarzu, jak postąpiłbyś w mojej sytuacji. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz więcej takich prawdziwych historii rodzinnych. Jeśli masz w domu rodzinne pamiątki, pierścionki, zegarki, zdjęcia, porozmawiaj z bliskimi o ich wartości. Nie tylko finansowej, ale emocjonalnej. Może moja historia pomoże im zrozumieć, że niektóre rzeczy są bezcenne nie ze względu na cenę, ale ze względu na wspomnienia, które w sobie noszą. Podziel się tym filmem z bliskimi. Może pomoże to komuś uniknąć podobnej tragedii rodzinnej. A może pomoże komuś zrozumieć ból rodzica, który stracił coś naprawdę cennego.
Pamiętajcie, miłość to nie tylko słowa, ale też szacunek. Szacunek do uczuć, do wspomnień, do tego, co dla kogoś jest święte. Moja córka nauczyła się tej lekcji za późno, ale może wy nauczycie się jej wcześniej. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie opowiem wam kolejną, prawdziwą historię z życia. A tymczasem tulcie swoich bliskich i szanujcie to, co dla nich najważniejsze. Czasami nie da się tego odkupić za żadne pieniądze. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Mam nadzieję, że was poruszyła i da wam do myślenia, bo czasami najważniejsze lekcje życiowe przychodzą z największym bólem. Ale jeśli potrafią zmienić nas na lepsze, to może warto było przez ten ból przejść. Zostaw subskrypcję i do zobaczenia.